Pewnego razu do mistrza przyszedł młody człowiek i powiedział: Przyszedłem do ciebie, bo czuję się taki nędzny i bezwartościowy, że nie chce mi się żyć. Wszyscy wokół powtarzają, że jestem nieudacznikiem, gamoniem i idiotą. Proszę cię, mistrzu, pomóż mi. Mistrz spojrzał na niego przelotnie i pośpiesznie odpowiedział: Wybacz, ale teraz jestem bardzo zajęty i nie mogę ci pomóc. Muszę pilnie załatwić pewną ważną sprawę. I po chwili dodał: Ale jeśli zgodzisz się pomóc mi w mojej sprawie, ja z przyjemnością pomogę ci w twojej. Oczywiście, mistrzu, wymamrotał młodzieniec z goryczą, czując, że znowu został odsunięty na bok. Dobrze, rzekł mistrz, zdejmując z małego palca lewej ręki niewielki pierścień z pięknym kamieniem. Weź konia i udaj się na targ. Muszę szybko sprzedać ten pierścień, aby spłacić dług. Postaraj się uzyskać za niego jak najwięcej i nie zgadzaj się na cenę niższą niż jedna złota moneta. Jedź czym prędzej i wracaj jak najszybciej. Młodzieniec wziął pierścień i pogalopował na targ. Na miejscu zaczął oferować pierścień handlarzom. Na początku patrzyli na niego z zainteresowaniem, ale gdy tylko słyszeli o cenie złotej monety, natychmiast tracili zainteresowanie. Jedni śmiali mu się w twarz, inni odwracali się plecami. Tylko jeden starszy kupiec życzliwie wyjaśnił mu, że złota moneta to zdecydowanie za dużo za taki pierścień. W najlepszym razie mógłby dostać za niego monetę miedzianą albo najwyżej srebrną. Słysząc to, młody człowiek bardzo się zmartwił. Powiedział, że mistrz zabronił mu obniżać cenę. Po obejściu całego targu i rozmowie z ponad setką ludzi wrócił przybity na koniu do mistrza. Mistrzu, nie udało mi się spełnić twojego polecenia, powiedział smutno. Najwyżej mogłem dostać dwie srebrne monety, ale przecież kazałeś nie sprzedawać taniej niż za złoto. A ten pierścień tyle nie jest wart. Właśnie powiedziałeś bardzo ważne słowa, synu, odpowiedział mistrz. Zanim spróbujesz coś sprzedać, dobrze byłoby znać prawdziwą wartość przedmiotu. A kto lepiej niż jubiler może to ocenić? Jedź więc do jubilera i zapytaj, ile dałby za ten pierścień. Ale pamiętaj, cokolwiek ci powie, nie sprzedawaj, tylko wróć do mnie. Młodzieniec natychmiast wsiadł na konia i popędził do jubilera. Ten długo oglądał pierścień przez szkło powiększające, potem zważył go na małej wadze i w końcu powiedział: Przekaż mistrzowi, że w tej chwili mogę zaoferować 58 złotych monet, ale jeśli da mi trochę czasu, jestem gotów kupić pierścień za 70. 70 monet? Wykrzyknął uradowany młodzieniec, podziękował jubilerowi i popędził z powrotem. Usiądź tutaj, powiedział mistrz po wysłuchaniu jego powieści. I zapamiętaj, synu, ty sam jesteś jak ten pierścień. Jesteś cenny i niepowtarzalny. I tylko prawdziwy znawca potrafi docenić twoją wartość. Dlaczego więc chodzisz po bazarze i oczekujesz, że oceni cię pierwszy lepszy przechodzień?